Witam, moi drodzy, dzisiaj u mnie na obiad jest makaron z mascarpone. Pokażę Wam, jak w łatwy, szybki sposób przyrządzić naprawdę pyszny obiad. Zalewamy wrzątkiem pomidory i zostawiamy na 5-7 minut, żeby później w łatwy sposób ściągnąć skórkę. Drobno kroimy jeden ząbek czosnku. Wracamy do pomidorów, ściągamy skórkę oraz kroimy na bardzo drobne kawałki. W tym czasie włączamy wodę na makaron. Na rozgrzaną patelkę dodajemy łyżkę oleju kokosowego oraz czosnek z pomidorami. Smażymy przez około 10-15 minut, aż z pomidorów zrobi się sos. Wsypujemy makaron. Jak już pomidory dobrze się smażą, możemy dodać 2-3 łyżki mascarpone i smażyć dalej przez około 5-7 minut. Po ugotowaniu makaronu przekładamy go do patelki, wymieszamy całość i gotowe. Co mam powiedzieć? Pycha. Bardzo łatwo, bardzo szybko i pysznie. Przepysznie, przepysznie.